Siemanko, witajcie, ja jestem Lord. Witajcie w moim czwartym vlogu. W dzisiejszym vlogu będę wam mówił, co trzeba zrobić, by zostać takim let's playerem. No okej, lecimy. Pierwsze, co powinniście zrobić, to założyć swoje konto na YouTubie. Yy, no i tak, musicie sobie wybrać jakąś nazwę, która będzie dobra i kojarzyła się z waszym kanałem. Na przykład, jeżeli będziecie robić na przykład recenzję gier, to nazwijcie na przykład recenzję gier, o, albo recenzję gier i wasza ksywa jakaś recenzja gier o klocuch, o. No, yy, co jeszcze? No i dobra, ale to zależy od waszej kreatywności, więc róbcie jaką nazwę chcecie. No i co chcecie. Lecimy dalej. Później wasz kanał musicie jakoś tak wybić, więc znajdźcie jakiegoś kolegę, który, znaczy znajdźcie jakiegoś youtubera, który chciałby z wami zacząć współpracować. Nie zawsze musi, musi wam się udać, ale to, a, ale to byłby lepszy start dla was. Jeżeli byście znaleźli takiego youtubera, no to byście się szybciej wybili. No dobra. Co sprawo, ze sprawą na przykład awatara, tła. Tło możecie albo awatar zrobić sami, w Paincie, w Gimpie, wszystkim, albo poprosić jakiegoś użytkownika. Ja teraz bym na przykład yy, wam yy, zareklamować użytkownika Hubr. On zrobił mi tło na kanał. Bardzo dziękuję i polecam tego użytkownika. Awatar to nie wiem, kto może wam zrobić. Chyba też Hubr wam może zrobić. No. Ale dobra. Sprawa nagrywania filmików. Filmiki nagrywamy y, różnymi programami, na przykład Frapsem, Bandicamem, Gamecamem, Hypercamem. Y, no tak. Fraps y, Bandicam są płatne, ale możecie zawsze znaleźć jakiegoś pirata albo używać po prostu wersji tej demo. Na przykład y, Bandicam to jest dziesięć minut i napis Bandicam na górze, a w Frapsie to jest napis trzydzieści sekund. To lepiej Bandicamem, jeżeli chcecie demo, a piratem to lepiej Frapsem, a w Bandicam zależy co wolicie. Hypercamem albo Gamecama, one chyba nie mają wersji płatnej, znaczy Hypercam, Hypercam można zarejestrować i chyba ma wersję płatną, ale GameCam to nie wiem. No ale to już zależy, co będziecie, jaki program woleli. Nagrywarka dźwięku. Możecie od razu nagrywać dźwięk razem z programem, na przykład Fraps, Bandicam takie opcje posiadają, ale na przykład takiej opcji Jeżeli nie macie wbudowanego w nagrywarkę, ściągnijcie sobie program darmowy Audacity lub możecie używać klasycznego rejestratora dźwięku dla Windowsa. Chociaż on ma bardziej ubogie możliwości. Ja na przykład, jeżeli będę nagrywać serię Tryb Menedżerski, to na pewno będę używać rejestratora, bo nie da się, by było nierówny dźwięk, jakbym włączył rejestrator i Fraps bym nie włączył, no na moim komputerze, więc jeden był laptop i drugi ten. No i dobra. A, zapomniałem. Pamiętajcie, że jak od razu założycie swoje konto, zarejestrujcie wszystkie te nazwy, żeby wam ktoś nie podpieprzył na Facebooku, Twitterze, naszej klasie, Twitchu, na wszystkim. Co możliwe. Na Twitchu moje live'y nie wiem, czy będą, bo na X P nie ma żadnego broadcastera, streamera, tylko na laptopie z Windowsem siedem będę go używał, ale to będzie no rzadkie, spróbuję, spróbuję coś, coś z tym wykombinuję. Lecimy dalej. Czym montować filmiki? Ja używam Windows Movie Maker. Tak, wiem, to śmieszne, ale to bardzo dobry program. Można, yy, no dobry, jest prosty w obsłudze. No i podstawowe opcje ma. Jeżeli ktoś chce robić takie inne filmiki, a jeszcze i szybko bardzo renderuje. Filmik wielkości siedemset dwadzieścia p, na przykład, y, który będzie trwał dwadzieścia minut, by się po prostu zajmuje chyba sto pięćdziesiąt megabajtów. To szybko i dobrze. Co dalej? Y, jak na przykład y, nie Bandicama, tylko jak na przykład używać mm, Camtasia Studio. Tego nie wiem, ale będę chyba używał. Możecie sobie pobrać pirata albo wersję demo na czternaście dni i sobie cały czas pobierać od nowa. Tak jak ja to robię yy, z tym Benjaminem. No i to chyba tyle, co najważniejsze yy, w montażu i robieniu filmików. Dalej. Jaki opis ustawić? Ustawcie sobie opis taki, dwa słowa, co zrobicie w odcinku i na przykład opis gry z jakiegoś yy, portalu. Ale pamiętajcie, potem jeszcze napiszcie, z jakiego portalu to jest, żeby nie było wam, że yy, przecież to jest ich, więc nie możecie sobie brać tego za darmo. Yy, muzykę bierzcie do filmików Creative Commons, a w, w tagach wpisujecie takie najbardziej skojarzenie wasze z tą grą na przykład, albo z muzyką czy z czymś. A tytuł bierzcie jaki chcecie. No i to jest to najważniejsze. Może to skontynuuję. Nie wiem. Chyba wszystko powiedziałam, co trzeba. No dobra, cześć, do zobaczenia i do następnego odcinka. Narka.